O, to jesteśmy już na żywo. Witajcie, witajcie, kochane. E, jeszcze udostępniamy tutaj Sylwia na swoim profilu, ja też na, na grupie naszej, na grupie Roku Przebudzenia, ale też na grupie Przebudzone Kobiety może udostępnię zaraz. Także mamy nadzieję, że już nas widać, słychać, dajcie znać. Widzę, że pierwsza osoba się pojawiła, pierwsza, druga. Zawsze jest ten taki moment ciekawy jak ten, jak, jak włączają się osoby i tak jest takie podekscytowanie, czy wszystko będzie dobrze. <laughs> Tak, o, fantastycznie, dobrze. To ja już też.
Już tak.
Dzień dobry, Aniu, dzień dobry, kochana, cudownie, że jesteś. Super, ja już też właśnie, o.
Dzień dobry, ja też wszystkich witam.
Tak, witamy, witamy, super, dobrze. O, to ja już tutaj udostępnię teraz. Y, udało Ci się, Sylwia, już udostępnić?
Taką mam nadzieję.
Dobra, no to fajnie, to już zostawiamy życiu. Co ten? Tak, cześć Ania, cześć, a to dopiero niespodzianka. <laughs> Ale zobaczcie, Ania, Ania, Ania i Ania. <laughs>
Moje Anie, dziękuję bardzo, że jesteście.
A to słodko. <laughs> Witamy, witamy dzisiaj Anię specjalnie. <laughs> Fantastycznie. Kochane, witamy Was bardzo gorąco na Festiwalu Kobiecej Mocy. Ja się nazywam Pati Garg. Dzisiaj naszym gościem jest cudowna, cudowna kobieta, niesamowicie świadoma, trenerka świadomego rodzicielstwa, Sylwia Szpikowska. Witam Ciebie, kochana.
Witam serdecznie i bardzo się cieszę, że tu dziś jestem z Wami.
<laughs> Ja też się ogromnie cieszę, bo kochana, tak jak wiesz, my już się znamy, jak doszłyśmy właśnie przed naszą rozmową, ile to? dziewięć, dziesięć lat, no dziesięć, zaraz będzie jedenaście.
Dziś. Tak.
<laughs> Więc miałyśmy przyjemność się spotkać najpierw na pierwszych konferencjach Akademii Kobiet Sukcesu, które prowadziłam, potem na warsztatach Codziennie Pewna Siebie i teraz dołączyłaś też do Roku Przebudzenia. No i to było bardzo ciekawe, co powiedziałaś właśnie, że dołączyłaś do Roku Przebudzenia, bo chciałaś gdzieś po prostu pracować ze mną. <laughs>
Dokładnie tak. To dla mnie też...
A potem do...
Mhm. Proszę.
A dopiero potem się odsłoniło tak naprawdę, ile ten program też um, um, ci dał.
To prawda. Ja mam ogromną otwartość na życie i w ubiegłym roku um, niestety moje zdrowie bardzo, bardzo zaszwankowało i miałam ogromne dolegliwości zdrowotne yy, i tak naprawdę cierpiałam ogromnie. I po prostu w którymś momencie postanowiłam sobie, że potrzebuję obudzić się do życia, potrzebuję zadbać o siebie, potrzebuję po prostu być ze sobą i sprawdzić, co we mnie jeszcze takiego jest, co mogę zaopiekować.
Mhm. Mhm.
I pamiętam, to był chyba październik ubiegłego roku, kiedy pojawiło mi się w Facebooku, z którym zaczęłam się powolutku zaprzyjaźnić i ta droga zaprzyjaźniania wciąż trwa i trwa i naprawdę jeszcze długa jest przede mną.
Mhm.
Pojawiło mi się, że właśnie będziesz prowadziła taki rok przebudzenia i że zapraszasz. I ja w ogóle tym programem na ten moment nie zaciekawiłam się w sensie, że a, rok przebudzenia, tylko mówię, Pati, widziałam, że jesteś daleko, że nie mogę pójść na żadne warsztaty z tobą, że nie mogę się spotkać z tobą, a tak jak wspomniałaś, no przez te lata, jedenaście lat prawie, no kilkakrotnie się spotykałyśmy i bardzo dużo też pod wpływem tych zmian, spotkań z tobą we mnie się zadziało po prostu.
<laughs>
No i przyszła do mnie taka chęć, że chciałabym się z tobą spotkać.
Mhm.
Mówię, dobrze, zapisuję się. Była informacja, kiedy sobie przeczytałam o programie, że z chęcią wielką po prostu popatrzę na siebie przez ten rok. Jeśli uznam, że to nie jest dla mnie, w każdej chwili mogę się wycofać, bo też dawałaś taką możliwość, ale tak naprawdę to chodziło mi głównie o to, żeby pobyć z tobą i z ciekawością zobaczyć, co mi ta praca i ta twoja obecność tym razem przyniesie.
Wow, ale historia. I co ci przyniosła?
Oj, przyniosła mi wiele. Przyniosła mi ogrom, ogrom zmian i nieustanne zaciekawienie do tego stopnia, że zapisałam się na kolejny rok, bo uznałam, bo uznałam, że odkrywanie właśnie takie w sobie, pomimo mojego wieku, ja nie mam trudności z tym wiekiem, ale mam ogrom doświadczeń, przeszłam sama wiele różnych kursów, wciąż jestem w rozwoju, a tu przez ten rok odkryłam nowe rzeczy i to mnie utwierdziło w tym, że ta praca tak naprawdę może się nie kończyć, bo każdego dnia naszego życia przychodzi do nas coś nowego i to powoduje, że człowiek wzrasta po prostu.
<laughs> Mhm. Mhm. Tak.
Ja y, zarażam ludzi takim uwrażliwianiem się na siebie. To też dzięki temu, że właśnie sama się na siebie uwrażliwiam, otwieram, sprawdzam, y, towarzyszę ludziom i to mnie ogromnie wspiera.
Mhm. Mhm. Mm. Powiem Ci, to jest naprawdę cudowne. I jak myślę, Sylwia, o tym, że Ty, y, zbliżasz się do swojej pięćdziesiątki i że po prostu to brzmi tak, jakbyś, wiesz, otwierała cały nowy rozdział swojego życia.
Dokładnie tak, ja mam takie marzenie, Mam wiele marzeń, naprawdę, i ciągle ich przybywa, ale jednym z moich marzeń jest to, żebym dożyła stu lat w dobrym zdrowiu. Po prostu w dobrym zdrowiu.
Wow.
I wiem, że do tego potrzeba jest mojego własnego działania, tak, że to tak samo nie przyjdzie.
Mhm.
I nie tylko jeżeli chodzi o zdrowie fizyczne, o moją sprawność ruchową, nad którą też w tym roku pracuję i jestem po prostu zadziwiona swoją chęcią, motywacją i efektami, bo to jest ogromna zmiana w moim życiu.
Tak. Mhm.
Ale tak naprawdę ta praca też jest potrzebna ze swoim wnętrzem, bo tak jak mówię, my wzrastamy poprzez dowiadywanie się kolejnych rzeczy w sobie, rozpoznawanie i odpowiadanie na to, co z naszego wnętrza przychodzi.
Mhm.
Po prostu, jakie mamy potrzeby, co w danym momencie jest dla nas ważne, z czym sobie nie radzimy, bo ja też mam multum rzeczy, które po prostu do mnie przychodzą, żeby je przepracować, żeby zobaczyć.
Mhm.
Wspomniałaś, że jestem trenerką umiejętności wychowawczych. Ja pracuję z rodzicami. Bardzo lubię mówić, że towarzyszę im w odnajdywaniu radości w rodzicielstwie, ale tak naprawdę bardzo często te nasze spotkania pokazują, że rodzice, głównie kobiety, ale panowie, ojcowie też do mnie przychodzą, że ta praca nasza pomaga im w odnajdywaniu drogi do siebie i to mnie też ogromnie wzmacnia, bo ja poprzez tą pracę wzmacniam też siebie.
Mhm.
Ja jestem mamą dwójki dorosłych już dzieci.
Cudownie.
Mój syn ma ponad dwadzieścia lat, córcia za moment kończy osiemnaście i ja wciąż się uczę.
Mhm. Mhm.
Uczę się od nich i uczę się sama poprzez kontakt z ludźmi, poprzez uczestniczenie w wielu konferencjach. To nie jest tak, że jestem trenerką umiejętności wychowawczych i ja po prostu wiem wszystko. Ja wielokrotnie słyszałam na warsztatach, że jestem na pewno idealną mamą i moje dzieci na pewno są idealne.
<laughs>
I ja wtedy się śmiałam i mówiłam, że oczywiście moje dzieci są wspaniałe, cudowne i szczęśliwie nie są idealne, a ja jestem najlepszą mamą, jaką potrafię być, po prostu. I uczę się cały czas.
Mhm.
I to też pokazuje innym rodzicom, że starajmy się być najlepszymi rodzicami, jakimi potrafimy. Po prostu.
Mhm. Tak, jakie to jest ogromnie ważne. Myślę właśnie ta akceptacja też dla siebie, e, i dlatego, że my, ym, że my nie jesteśmy doskonali i że nigdy nie będziemy doskonali. I że tak naprawdę, jak ja sobie czasami myślę o tym właśnie, że, ym, z jednej strony możemy myśleć właśnie, że gdybyśmy tylko byli lepsi, to że wtedy byśmy czuli się lepiej ze sobą, że wtedy świat wyglądałby lepiej. A z drugiej strony jest, y, właśnie to, że gdybyśmy tylko zaczęli myśleć o sobie inaczej, odczepili się od siebie, <chuckles> odpuścili sobie, przestali się obwiniać, że wtedy byśmy naprawdę mogli poczuć właśnie to zrelaksowanie. E, więc tak, szale-, szalenie ważna rzecz.
Mhm.
Chciałam Cię jeszcze zapytać o, e, właśnie o tą strategię bój się i rób, bo, e, widzę, że się stawiasz na maksa.
Tak.
Jesteś dzisiaj po raz trzeci, powiedziałaś, tak? Dzisiaj, że to już trzeci live w tym tygodniu, tak.
W tym tygodniu, w tym tygodniu ufam, że chcecie jeszcze ze mną pobyć i że nie jest tego za dużo. Obiecuję, że troszkę zwolnię na moment.
<laughs> Ale to jest cudowne, że się tak otwierasz i że otwierasz się też na nową ścieżkę zawodową. Zaczęłaś współpracować z firmą Forever. Odważyłaś się też na to, odważasz się też mówić o swojej pasji do zdrowego stylu życia, e, o tym wszystkim też, co robisz dla siebie. E, powiedz, jak, jak, jak to w ogóle było? To znaczy, skąd w ogóle, skąd ta odwaga? No bo mogłabyś sobie pomyśleć, no dobrze, jestem już, mam, mam ten zawód, mam tę pracę, no właściwie po co mi jest coś, coś nowego?
Tak naprawdę ta nowa praca, dodatkowa praca, bo ja nie rezygnuję z tej pierwszej, to jest dla mnie kolejne zajęcie, które tak naprawdę w moim odczuciu uzupełnia mnie, jest spójne ze mną po prostu i powoduje, że ja czuję, że jestem całością.
Mhm.
Wzmacnianie odporności, dbanie o zdrowie, też mnóstwo rzeczy z, ze współpracy z Forever spowodowało, że ja poczułam się lepiej sama, zdrowa fizycznie, tak?
Mhm.
I to jest ten kawałek tego zdrowia fizycznego, ale ta odwaga tak naprawdę do poszukiwania przyszła w moim odczuciu pod wpływem właśnie pracy w roku przebudzenia.
Mhm.
Bo ja pamiętam pierwszy moduł, kiedy um, było takie zdanie, wszystko da się zrobić.
Mhm. Mhm. Nasze pierwsze przekonanie.
Ja po prostu, tak, ja po prostu tego dnia miałam poczucie, że to zdanie, to przekonanie przychodzi ze, do mnie zewsząd, dosłownie.
<chuckles> Tak.
A to w piosence usłyszałam, a to w jakimś artykule przeczytałam, może nie dosłownie, dokładnie te same słowa, ale w tym znaczeniu.
Mhm. Tak.
I chciałam głęboko po prostu to sama sobą poczuć, że to jest możliwe.
Mhm.
I zadziała się magia, bo ja, to nie jest tak, że nagle problemy, trudności znikają i że się nie pojawiają, ale ja starałam się, pracowałam nad zmianą swojego nastawienia, że jak pojawiała się jakaś trudna rzecz, to wówczas przychodziła do mnie myśl, wszystko da się zrobić i wtedy sprawdzamy, jak mogę to inaczej e, zrobić, jak mogę zadziałać, co mogę z tym zrobić, a może po prostu potrzebuję to zostawić, bo to nie jest zawsze tak, że ja muszę podjąć działanie.
Mhm. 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 Mhm.
I jak pytasz mnie o to, bój się i rób, to rzeczywiście ostatnie tygodnie przynoszą po prostu taką moc energii we mnie, że ja działam, działam, działam.
Mhm. Czuć, czuć, kochana.
Biorę udział w wielu wyzwaniach, należę do takiej grupy wartościowych klubu pięć pięć pięć, gdzie spotkałam magicznych ludzi, ale tutaj, w tej grupie, w Roku Przebudzenia jest tyle wsparcia, tyle mocy, tyle życzliwości i to wszystko po prostu się wymienia, powoduje, że my wzajemnie sobie dajemy tą moc i tą miłość i ta energia do działania po prostu stąd się bierze. Więc ja, pomimo że przyznaję, boję się, nadal nie wyzbyłam się krytycyzmu do siebie, bo rzeczywiście zawsze jest coś, co mogłabym poprawić, postanowiłam działać. I pomimo tego lęku, pomimo tego, że się boję, działam i to mnie napędza i po prostu ufam, że, że to, co w tym miesiącu, w Roku Przebudzenia do mnie przyszło, a mianowicie mam dar, że to we mnie tak głęboko wybrzmiało, to słyszałam od lat, od wielu osób i ja tego wewnątrz nie mogłam sama poczuć, a w tym ostatnim czasie ja to czuję całą sobą, aż mam ciarę po prostu.
Mhm. Mhm. <laughs> Ja też. Ja też, aż wzięłam taki głęboki oddech, wiesz, bo tak myślę sobie, jakie to jest niesamowite, że jak się naprawdę otwieramy na tą pracę taką wewnętrzną, właśnie jak naprawdę zaczynamy, y, widzieć ten swój potencjał, że po prostu, wiesz, jak ja patrzę na twoją promieniejącą buzię, jak patrzę, wiesz, <laughs> to jest, to jest, wiesz, Sylwia, tak niesamowite i też to jest takie, wiesz, uskrzydlające, że właściwie naprawdę my możemy to zrobić. A ciekawa jestem, wiesz, tak, jak to było przed właśnie, że pojawiały ci się na przykład, nie wiem, pojawiały ci się też pewnie okazje, pojawiały ci się możliwości, pojawiały ci się wyzwania. To co było inaczej wcześniej?
Mm, bardzo często brakowało mi tej odwagi. Już miałam chęć podjąć działanie, bo często się pojawiało we mnie coś takiego, otworzyć się na nowe i zatrzymywałam się.
Mhm. Mhm.
Nawet nie umiem do końca sprecyzować, z jakiego powodu, ale czułam wewnętrznie jakąś taką blokadę, jakiś opór.
Mhm.
Zresztą um, nawet jak przystąpiłam do Roku Przebudzenia i w styczniu była propozycja przygotowania planu swojego, mapy marzeń, no to ja pierwsze co, nie, jaką mapę marzeń ja będę przygotowywać? Nie ma w ogóle takiej możliwości.
<laughs>
I co się zadziało? Po trzech tygodniach tego oporu wewnętrznego po prostu spędziłam cudowne popołudnie sama ze sobą, przygotowując tak ogromną, wielką mapę, która wisi w mojej sypialni i ona mnie po prostu napędza i naprawdę tak dużo rzeczy z niej przez te wszystkie miesiące się zadziało, że ja jestem zachwycona i już myślę, co tam doklejać, co tam jeszcze pouzupełniać, bo nadal jest jeszcze kilka rzeczy, które mają się wydarzyć, natomiast przychodzą nowe.
I jak mnie pytasz, co się takiego zadziało, to myślę sobie, że też takie właśnie otworzenie się moje z jednej strony, siła grupy, ta moc kobiet, która w tej grupie jest, tak jak już wspomniałam, ogromna, ale też sposób pracy twojej, co mnie bardzo wzmacnia, takie zaproszenie do tego, żeby właśnie być ze sobą, być uważnym na siebie, uwrażliwiać się na siebie i dawanie takiej przestrzeni, że to jest wszystko w swoim tempie, że ja nie muszę zrobić tego w tym dniu, bo tak zadecydowaliśmy, że tego dnia mamy stworzyć mapę.
Wow. Mhm. Mhm.
Mówiłaś, to jest też okej, nie czujesz tego dziś, może przyjdzie to za chwilę, a jak nie przyjdzie, to z jakiegoś powodu trzeba na to poczekać. I po prostu to mi też bardzo pomagało, właśnie to, że ja miałam stworzoną taką przestrzeń do pracy we własnym tempie, do pracy ze sobą na zasadzie takiej, że to, co do mnie przychodziło, to ja mogłam w tym momencie się tym zaopiekować.
Tak. Mhm.
Oczywiście te kolejne moduły mnie naprowadzały do tego, powodowały, że nad czymś się skupiłam, nad czymś nie, ale miałam tą taką otwartość, taką przestrzeń i taką troskę, która z ciebie po prostu do każdej z uczestniczek była ogromna.
Mhm.
Nas jest tam bardzo dużo w tym programie, a prowadzisz tak, Patrycjo, te zajęcia, że ja mam po prostu takie poczucie zaopiekowania się w tym momencie konkretnie mną.
Mhm.
I to też było bardzo, bardzo ważne, bo to było takie wzmacniające.
Dziękuję Ci. <chuckles> Bardzo, bardzo to słodkie, Sylwia, i takie, no naprawdę bardzo miło jest mi to słyszeć i ogromnie się cieszę, że tak tego doświadczasz. I też taka, wiesz, bardzo ważna rzecz, o której mówisz, która tutaj wybrzmiewa, w jaki sposób my możemy do siebie podchodzić. Że właśnie, że kiedy podchodzimy do siebie z taką przestrzenią, którą my dajemy sobie, właśnie z taką akceptacją, z takim, że my nie musimy robić rzeczy na tu, na teraz, na już, że mo-, możemy sobie właśnie dać prawo do tego, żeby to poczuć, że to jest naprawdę tak, y, w moim odczuciu tak cudowny w ogóle sposób podchodzenia do samej siebie, gdzie my przez lata, i ty na pewno też o tym wiesz, bo wiesz, sama uczysz świadomego rodzicielstwa, my byliśmy po prostu wychowywani totalnie w takiej właśnie presji, w takim, że my musimy wypełniać normy, wypełniać jakieś standardy, jakieś ideały. Em, więc mam poczucie, że właśnie to dawanie sobie takiej prawdziwej wolności i akceptacji teraz, jako dorosłym osobom, samym sobie, że to jest po prostu tak uwalniające doświadczenie.
i że schodzi z nas właśnie cała ta presja, że my musimy jacyś być. I wiesz, to jest magia. Czasami powiem Ci, że ja się naprawdę zastanawiam, jak to płynie. To jest też ta magia, która się wydarza i też u nas w Roku Przebudzenia i teraz w tej rozmowie, że po prostu, wiesz, te, to, co mamy w sobie, te głębokie pragnienia właśnie, czego chcemy doświadczać, że to się naprawdę zaczyna manifestować, że tak jak powiedziałaś właśnie o tej mapie marzeń, jak to wyjmiemy na zewnątrz, czy właśnie jak sobie naprawdę powiesz, ja chcę, ja chcę się otworzyć, czy ja chcę spróbować czegoś nowego i sama ta decyzja po prostu, ona zaczyna uruchamiać taką lawinę rzeczy. Tak jak wiesz, zadziało się u Ciebie teraz w tym roku, że to jest naprawdę, naprawdę cudowne. Powiedz, kochana, czy Twoje zdrówko już jest dobre, czy po-, popracowałaś nad tym w sensie, że jesteś w dobrym miejscu?
Jestem w bardzo dobrym miejscu, czuję się rewelacyjnie, przestałam czuć ból, mogę chodzić, moja noga jest sprawna, więc naprawdę jestem mega wdzięczna sobie za podjęcie tego wewnętrznego trudu, bo naprawdę to jest wysiłek.
Mm.
I jednocześnie jestem ogromnie wdzięczna, że mam otwarte oczy i przyjmuję to, co mi przychodzi z zewnątrz, po prostu.
Mhm.
Tak jak na przykład ten Forever, bo dziś mówimy o tym, że to jest też moje działanie, bo ja buduję swój zespół, ale tak naprawdę zaczęło się od tego, że ja sięgnęłam po produkty, które stanęły na mojej drodze też w momencie, kiedy pracowałam o zdrowiu, kiedy myślałam o zdrowiu, kiedy chciałam się wzmocnić i zadziałanie spowodowało, że ja z każdym dniem czułam się coraz lepiej, coraz lepiej.
Tak. Mhm. Mhm. Tak.
To uruchomiło we mnie chęć do podejmowania aktywności fizycznej.
Mhm.
Zapisałam się na wyzwanie pięćdziesięciu pięciu dni, gdzie każdego dnia chodziłam trzy kilometry, jeździłam rowerem pięć kilometrów. Dla wielu osób to może być naprawdę drobiazg. Dla mnie to było ogromne wyzwanie, bo ja po tych swoich przejściach zdrowotnych byłam szczęśliwa, że mogę po prostu chodzić, a co dopiero takie wyzwania podejmować.
Mhm. Mhm. Tak.
Kolejnym krokiem było zapisanie się na wyzwanie roczne, gdzie okazuje się, że muszę biegać, tak? Muszę.
Mhm. Tak.
Sprawdzam, czy chcę. Wcale mi do tego biegania nie jest blisko, ale sprawdzam, więc mam taką otwartość na to, żeby po prostu sprawdzać. Także nie przyjmuję, że wszystko jest dla mnie. Śmieję się, że ja nie lubię biegać, ale coś mnie do tego ciągnie, więc sprawdzam.
Mhm. Mhm.
I to, ta otwartość mi też bardzo się podoba we mnie samej w tej chwili. I dziękuję, Patrycjo, tak.
Wow, no mi w tobie bardzo też. <laughs> Cudownie, kochana, cudownie. O, jeszcze na koniec chciałam Cię zapytać o, y, taką jedną rzecz właśnie, co było takie najtrudniejsze w tej zmianie? Co było wyzwaniem?
Mm, co było najtrudniejsze? Hmm. Uśmiecham się ze wzruszenia. Tak naprawdę, bo bardzo trudne dla mnie było zatrzymanie się po prostu i zaopiekowanie się sobą, spojrzenie w głąb siebie, a uśmiecham się dlatego, że bardzo często towarzyszę innym ludziom w tym procesie zatrzymania się, a samej sobie tego nie dawałam, tej przestrzeni dla siebie.
Mm. Mm. Mhm.
I jak mnie o to pytasz, to myślę sobie, że to było dla mnie takie najtrudniejsze, żeby tak spędzać ze sobą czas i być ze sobą w takiej prawdzie, żeby sprawdzać, co tam we mnie głęboko drzemie i czego ja potrzebuję.
Mhm.
To było naprawdę trudne.
Mhm. Wow, o, myślę, że to jest bliskie bardzo, bardzo wielu osobom. Myślę, że to jest też powód, dla którego siedzimy właśnie w tych starych schematach i, i w starych problemach. Tak jak wczoraj właśnie do mnie przyszły takie słowa, że nie zabieraj, em, nie zabieraj w nowy rok swoich, swoich starych problemów, że naprawdę, że możemy zacząć je przepracowywać, ale to jest właśnie to wyzwanie, myślę, o którym wspomniałaś, żeby się zatrzymać, żeby z tego kołowrotka, z tego pędu, żeby naprawdę spotkać się ze sobą i czasami jak się zatrzymujemy, to jest właśnie też trudne, bo te uczucia, które do nas docierają, one czasami są bardzo nieprzyjemne.
Mm. Mhm.
I właśnie musimy przejść przez ten ból i przez te lęki i przez to wszystko, ale jaką to daje niesamowitą wolność.
Mhm. To prawda. To prawda, ja w swojej pracy z rodzicami bardzo często pochylam się nad złością.
Mhm.
Prowadzę też takie warsztaty, jak wychować, nie zwariować, co z tą złością. I ja zapraszam do tego, żeby zaprzyjaźniać się ze złością, bo bardzo często mamy tendencję do tego, żeby tej złości się bać i ją gdzieś głęboko chować, ukrywać.
Mhm. Tak.
A ja zapraszam, żeby się jej przyglądać, bo ona jest drogowskazem, ona nam naprawdę bardzo dużo o nas samych chce powiedzieć, tak?
Mhm. Tak, tak. Nasze uczucia to jest w ogóle taki skarb. Myślę, że mega, mega też ważna i bardzo potrzebna jest ta praca, którą robisz, bo myślę sobie, że to właśnie to jest taka praca u podstaw, że naprawdę świadomy rodzic, świadoma mama, świadomy tata to jest, no to jest o niebo więcej, więcej radości, mniej cierpienia w dziecku. Więc bardzo, bardzo potrzebna praca.
I to jest też ciekawe, że pracując z tą złością, sama wciąż odkrywam, co jeszcze się we mnie pojawia do przepracowania, bo to nie jest tak, że ja mam wszystko przepracowane.
Mhm. Mhm.
Tak jak powiedziałam, ten rok przebudzenia pokazał mi, jak wiele rzeczy jeszcze przede mną i też to jest zachwycające, bo to powoduje, że tak jak już wspomniałam, ja się uczę i rozwijam.
Mhm. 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 Tak?
Tak, bardzo się cieszę.
Jestem w tym procesie i bardzo szczęśliwa.
Tak. Mega, mega kochana, powiem Ci, że to szczęście naprawdę widać, jest na Twoim buziaczku i w ogóle, wiesz, w energii, w takiej pogodzie i radości. I też, wiesz, tak jak patrzę na Ciebie, to mam poczucie po prostu wow, że wiesz, że taka moc, takie poczucie właśnie takiej głębokiej wewnętrznej mocy, że widzisz, że Twoje działanie naprawdę przynosi efekty, naprawdę przynosi zmianę. I kochana, życzę Ci z całego serca, żeby to rosło w Tobie, żebyś, wiesz, dawała to samo innym. Bardzo się cieszę na nasz nowy rok przebudzenia. To jest naprawdę niesamowite, że będziemy mogły razem spędzić kolejny rok. Tak. I też z naszą cudną grupą, bo to pewnie widziałaś właśnie, że siedemdziesiąt procent osób z tegorocznej edycji zdecydowało się na nowy rok, więc to jest naprawdę, no myślę, że będzie tak niesamowita grupa i nowe osoby dołączają też i też, kochana, jakbyś chciała, w sensie kochana, jakbyście chciały dołączyć, to jak sobie wejdziecie na rok przebudzenia kropka p l, możecie właśnie sobie zobaczyć program, zobaczyć, jak to rezonuje z Wami, może w tym roku, może w przyszłym. Wiem, że to jest takie, mm, taka praca nad sobą, to jest coś, na co trzeba być po prostu gotowym i poczuć, że to jest ten moment. Także bardzo Ci dziękuję, kochana.
Że to jest ten moment.
Tak, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję też.
I gratuluję odwagi.
Dziękuję Pati i do zobaczenia.
<laughs> Tak, dziękuję, Sylwia.
Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych modułach.
Tak.
Dziękuję wszystkim.
Pa, pa, cześć.